Taki czarnuszek. Tu drugi. Samiczka. To ten czarnuszek.
O, ta jest ładna samiczka. Co? Ta jest ładna. Kamila. Kamila. Ale i ta jest ładna. No i wtedy najlepsze są, kurwa, bo tutaj te papiery to tylko kobieta. Widzisz, niektóre bez papieru to w ogóle nie patrzą.
Jak to wtedy kupowałeś? Kurwa, ten gołąb zostać chciałbym zabrać, a tu nie wiem.
Były trochę przy ten, a teraz człowiek na dupie siedzi i kończyły się imprezy. Kiedyś się trochę bujało. A, 3 lata, aby 3 lata to wytrzymać. Trzyma.
I ostatnie spojrzenie. To wszystkie gołębie na aukcję. Zobaczymy, jak będą licytować chłopaki.
Czy przekazują?
I bardzo dobra. Tutaj Wiesiek mi podpowiada jeszcze, że przeczytać o matce. Ja te gołębie doskonale znam. Jest to New Pitbull z Rudy Van der Es. Lever Car z gołębi belgijskiego hodowcy. No jest to super pochodzenie. Z dołu jest New Pitbull Junior, też z Van der Escha. I jest to samica od kolegi Kapinosa z samca 260, takiego samca Holender 240. Kto da 200 zł za tego gołębia? Siostra tego gołąbka. Trochę mało powiedziałeś, ale już trudno. Zareklamowałeś się już słabo. Ale kto da 200 zł za tego gołąbka?
Napełniłeś już puchary?
Mamy 300. 400 mamy. Kto da? 500 zł mamy. 500 zł za tego gołąbka mamy. Kto da więcej? Kto da więcej za tego gołąbka? 600. 600 zł za tego gołąbka. Kto da więcej? Kto da więcej za tego gołąbka? Naprawdę gołąb, jeśli chodzi o pochodzenie, oryginalny dowód załączony rodziców tego gołębia. Jest to naprawdę super. 650 mamy, 650, 700 mamy za tego gołąbka, 700.
700. 800 mamy. 800 za tego gołąbka mamy. Kto da więcej? 800 zł. 900, tak? 900 zł za tego gołąbka. 900 zł. Kto da więcej? Kto da więcej za tego gołąbka? Kto da więcej? 1000. Mamy 1000 zł. Następna granica przełamana psychologiczna, także 1000 zł mamy. 1000 zł za tego gołąbka. Kto da więcej? Kto da więcej? Sięgamy do portfela. Jest 1100, tak? 1100 mamy. 1100 za tego gołąbka. 1100 po raz pierwszy. 1100 po raz drugi. 1200. 1200 po raz pierwszy mamy. 1200, kto da więcej? 1200 po raz drugi. 1300. 1300 mamy. 1300 po raz pierwszy. Kto da więcej za tego gołąbka? Chętnego jeszcze poproszę. 1300 po raz pierwszy. 1400. 1400 po raz pierwszy mamy. 1400 za tego gołąbka. 1400, kto da więcej? Kto da więcej za tego gołąbka? 1400 zł. 1400 po raz pierwszy. 1400 po raz drugi. I 1400 po raz trzeci. Gołąb został sprzedany. Zapraszamy hodowcę po odbiór. Wielkie gratulacje.